Hej, z tej strony Mordor, dziś pokażę wam, jak zdobyć Enchanted Runed Cresta. I jest to coś, co jest w WoWie już od samego początku sezonu. To jest taki itemek, którego możecie wykorzystać do tego, żeby zrobić sobie item 619 item level na Crafting Orderze. A jednak co chwilę, jak u mnie na Discordzie mówię o tym, to się okazuje, że ludzie się zastanawiają i pytają, jak to zdobyć, bo oni nic nie wiedzą. Także postanowiłem zrobić taki szybki film i lećmy, pokażę wam co i jak. Generalnie raczej na pewno musicie mieć skończoną tutaj fabułę z The War Within, bo opiera się ten quest cały na jakby takim solo zabiciu Queen Ansurek, czyli tej pajęczej królowej. I wszystko zaczyna się poprzez wejście w ten portal, jak jesteśmy w Dornogal. I tutaj przy schodach stoi nam taki pajączek i on daje tego questa. Oddajemy go tutaj w środku miasta i bierzemy questa The Beginning of the End. Tych pozostałych tutaj nie musicie w ogóle. Jak zrobicie tego questa, bierzemy A Spy Like Us. Później tutaj musimy wziąć dwa questy, czyli Defense of the People i Make Them Pray. I jak je zrobimy, pojawia nam się quest A Shop at the Top i polega on na zabiciu lidera. Pamiętajcie, że jeżeli macie tutaj w tej krainie wybrany pakt, to możecie używać specjalnej umiejętności, no i ona bije całkiem sporo, więc może wam pomóc, żeby szybciej zrobić tego questa. Dobra, i słuchajcie, jak oddamy tego questa za tego lidera, to dostajemy tego finalnego questa już, To Kill a Queen. I on właśnie polega na tym, że zagadamy zaraz sobie do takiego NPC-a i on nas teleportuje po prostu do wejścia, do rajdu, gdzie będą jakby NPC zamiast innych członków graczy i razem z nimi będziemy w stanie zabić Queen Ansurek. I możliwość ta, żeby zabić takiego bossa, ostatniego bossa na rajdzie jako solo, no myślę, że powstała tutaj właśnie stricte dla solo graczy, dla których też są delwy. No jak tutaj widzicie, oddajemy questa, dostajemy trochę innych rzeczy, tam jakieś Valorstone'y, prawie 1,5K golda, ale głównie nam tutaj chodzi o tego Runed Cresta. Enchanted Runed Harbinger Cresta. No i wtedy dostajemy ten itemek, tego cresta, on już jest przerobiony jakby przez Enchantera i możemy sobie włożyć go w jakikolwiek item, który chcemy wykraftować i on się wtedy stanie itemem 619 item level, jeżeli nasz crafter oczywiście będzie miał danego skilla, żeby go tak wysoko zrobić. A jeżeli jesteście teraz osobami bardzo początkującymi, które nie mają zielonego pojęcia, czym w ogóle jest crafting order, jak w ogóle można wykraftować taki itemek, to zapraszam Was na mojego Discorda, do społeczności dla początkujących Mordorownia, bo takiego guide'a nie mam osobiście nagranego, ale znajduje się on w formie pisemnej na właśnie tym Discordzie, gdzie przy okazji, gdybyście potrzebowali pomocy, możecie o wszystko pytać i jest masa osób chętnych, żeby wam pomóc. Mam nadzieję, że film się podobał. Dzięki za uwagę i trzymajcie się.